Skuteczniej się rozniesie. Umieść przynętę przy wejściach do tuneli, żeby potwory szybciej wyczuły zapach.
Ciarki mnie przechodzą, kiedy sobie pomyślę, skąd te tunele się tu wzięły.
To była naturalna kolej rzeczy. Zapach śmierci przyciągał trupojady.
Taka przynętka. Mięsko. Prastarych.
Trzy rozłożone. Została ostatnia. Myślisz, że to zadziała?
Mam nadzieję. Mięso cuchnie tak, że czuć je chyba w Novigradzie.
To wytrzyma? Nie wygląda na jakoś nadzwyczajnie wytrzymałe.
Hagmar siedział w niej ponad 200 lat, mówiłem ci. Pozory mylą.
Przynęty rozłożone, co teraz?
Wejdę do klatki, a ty mnie skujesz. Stop, z którego jest zrobiona, blokuje przemianę we mgłę.
Wydawało mi się, że nie będziesz chciał uciekać.
Będę cierpiał i jedyne, o czym będę myślał, to żeby przestało mnie boleć. Wtedy nie ręczę za swoje czyny. Pośpieszmy się. Potwory zwietrzyły przynętę. Poza tym zaczyna mi się już kręcić w głowie.
Od krwi?
Ktoś, kto nie przeżył wampirzego łaknienia krwi, nie wie, co to jest pragnienie.
Holy shit! Co to będzie za akcja? Jak w Terminatorze.
Może umówimy się na jakieś hasło. Wiesz, gdybyś czuł, że już nie dajesz rady.
Dobra, oleje najpierw napraw. Bo mamy tych olei od groma. Przeklętym. Hybrydom. Insektom. Wampirom. Jest.
Yeah.
No i co wtedy zrobisz?
Nie wiem, uspokoję cię jakoś.
Daj spokój, Geralt.
Mhm. Regis poczuł krew.
Wow, wow, wow.
Psia krew.
Wow, wow, wow. Co tu się odwala?
Trzymasz się?
Wow, wow.
Coraz gorzej, ale dam radę.
Dobrze, bo słyszę kolejne. Nieźle. Wytrzymaj jeszcze, już cię opuszczam. Musisz jeszcze wytrzymać. Za kilka godzin krew zaschnie, jej zapach nie będzie cię. Zabiorę cię stąd.
Mikstura.
W tym stanie nie dasz rady jej przygotować. Pomogę ci.
Kurde, akcja jak w dobrym filmie, nie?
Lepiej ci?
Cóż, szczytową formą bym tego nie nazwał i zapewne nieco mi zajmie, nim dojdę do siebie, ale dziękuję, już lepiej.
Przygotowałem pogłos.
Na pewno zrobiłeś wszystko wedle receptury? Nie pomieszałeś proporcji, czasu warzenia? To ważne. Najmniejsza pomyłka nawet Wiedźmina może drogo kosztować.
Spokojnie. Mam trochę wprawy w warzeniu eliksirów.
No dobrze, w takim razie zaczynajmy.
Przepraszam. Ja tylko na szybko.
Wepchnął się pan w kolejkę.
Ależ, panie hrabio, mam spotkanie. Zaraz radę.
Proszę pana, pan był pierwszy. Proszę, pan usiądzie. Ten pan był tu pierwszy. Rusz się w tej chwili, bo pożałujesz.
A, rozumiem. Nie wiedziałem, że to znajomy jaśnie pana hrabiego.
<laughs> I wtedy kazałem mu zejść <laughs> i ustąpić miejsca, żebyś widział, jaką miał minę. Nieźle mu daliśmy popalić, prawda, Detlafie? I wtedy moja matka, proszę sobie wyobrazić, uparła się, żebyśmy kupili ten młyn. <laughs> Zabawne, prawda? No, <laughs> ale przynajmniej teraz mam co opowiadać przyjaciołom.
Wybacz mi.
<laughs> Co?
O, nareszcie się obudziłeś. Wierzgałeś jak jakieś zwierzę złapane w sidła. Zacząłem się obawiać, że jest po tobie.
Nie było to zbyt przyjemne, ale ważne, że się udało.
Co zobaczyłeś?
Zamordowanie Delacroix nie przyszło Detlafowi łatwo. Wygląda na to, że się z nim zaprzyjaźnił. Mimo to go zabił, a ciało poćwiartował. Potem wpadł w furię i oderżnął sobie rękę, którą dokonał morderstwa.
Bardzo interesujące. I zupełnie niepodobne do Detlafa. Widziałeś coś jeszcze?
Było coś, co pojawiło się w wizji dwukrotnie. Stoisko Pucybuta. Dettlaff poznał tam Delacroix i wrócił w to samo miejsce po jego zamordowaniu.
Osobliwe.
Kram znajdował się chyba gdzieś w portowej części miasta, a sam Pucybut zachowywał się, jakby znał Detlafa.
To byłoby jeszcze bardziej osobliwe. Może warto porozmawiać z tym młodzieńcem, choć nie spodziewałbym się rewelacji.
To nasz jedyny trop. Idę pogadać z dzieciakiem. Idziesz ze mną?
Dołączę później, jeśli pozwolisz. Nie czuję się jeszcze na siłach, żeby stąd wychodzić.
Rozumiem. W takim razie odpoczywaj. Wrócę, jak się czegoś dowiem.
No dobra, czyli co? Odszukaj Pucybuta. No, odszukać Pucybuta. Wina i te inne eliksiry. Tutaj mamy. Tu coś jeszcze jest. Pasta alchemiczna.
Przyłapaliśmy cię, gnojku. No, to jak to wytłumaczysz? Nieważne, czy leje, czy słońce przypieka przez tydzień. Tutaj zawsze jest błota po kostki.
Nie moja wina, taki mamy klimat.
Ci dam klimat zara. Co rano wylewasz pomyje, tu i przed naszym warsztatem, żeby ludzie sobie buty brudzili i do ciebie przychodzili czyścić.
Panowie, to są jakieś spiskowe teorie.
Zaraz ci tę teorię spiszę pasem na dupie. Dawać go!
Zostawcie go.
A ty co za jeden?
Jego ojciec. I nie pozwolę wam go tknąć.
Bzdura! Znałem jego ojca. To był kanciarz i oszust, tak jak synalek.
Ja go zaraz nauczę uczciwości. Nie będzie więcej paskudził pod naszym warsztatem, tylko po to, żeby ludzie u niego buty czyścili. Weź ty się lepiej odsuń, człowieku.
Nie ma mowy.
Nie? To proszę bardzo. Możemy i tobie przy okazji spuścić manto. Mnie tam wszystko jedno.
Ja, gdzie Wiedźmin ma
Nogi
Ci połamie błędo.
miecze?
Odechce ci się pomagać młodocianym oszustom. Kurwa mać!
Kurwa mać, dostał w ryja i teraz kurwa mać. <laughs>
Co to ma znaczyć? Co to za bójki?
Na zlecenie księżnej prowadzę dochodzenie w sprawie bestii.
A tak, coś słyszałem. A ci tutaj to co?
Nic takiego, małe nieporozumienie. Już rozwiązane zresztą.
Rozumiem. Protegowanego księżnej przesłuchiwać nie będziemy, ale tych to co innego. Pójdziecie z nami, posiedzicie trochę w celi, to wam się odechce wygłupów. Idziemy.
Niesamowite! Ależ ty umiesz machać tymi łapami. Nie szukasz może pracy? Stworzylibyśmy zgrany duet.
Interesuje mnie pewien człowiek.
Zaraz, zaraz. Zanim przejdziemy do pogaduszek, zapraszam na krzesełko.
Ale ja mam czyste buty.
W tym mieście nikt nie ma czystych butów, chyba że wyszły właśnie spod mojej ręki. Zapraszam!
No, dobra. To o co chciałeś zapytać?
O jednego z twoich klientów. Wysoki, nosi ciemny, elegancki surdut. Nie jest stąd.
Cudzoziemiec. Coś mi świta. No, nie ukrywam. Jakaś skromna sumka mogłaby mi odświeżyć pamięć.
Ile?
Powiedzmy, wystarczy 500 koron.
Co? Chyba oszalałeś. Na co ci tyle pieniędzy?
No jak to na co? Planuję rozwinąć interes. Wiesz, mieć kram z takim wielkim kolorowym szyldem. I chcę też kupić nową skrzynkę, pasty, szczotki i takie tam. A jak wystarczy pieniędzy, to zainwestować w pralnię, żeby pomyje taniej wychodziły.
Widzę, że masz już cały biznesplan.
A jakże? Ale wiesz, potrzebuję kapitału.
No dobrze. Może się jakoś dogadamy.
O, no widzisz? Wiedziałem, że się dogadamy.
Niech będzie. Na tyle mogę się zgodzić.
Piękne dzięki, nie zapomnę ci tego. No dobra, a teraz do rzeczy. Nie wiem, jak się nazywa ten, kogo szukasz, ale to mój stały klient. Co kilka dni przynosi mi buty do czyszczenia. Jest taki dobry, że zawsze płaci więcej niż trzeba.
Wiesz, gdzie go znaleźć?
Nie, ale możesz tu na niego przecież zaczekać. Może przyjdzie.
Nie mam na to czasu. Na pewno nie wiesz, gdzie go mogę znaleźć? Może widziałeś, skąd przychodzi.
No przecież jak czyszczę buty, to chyba nie mam czasu gapić się, skąd przychodzą klienci, co nie?
Ha, widzę, że marnie wam idzie.
O, jesteś. Lepiej ci?
Tak, dziękuję. Powietrze tutejszych nekropolii nadzwyczaj mi służy. A teraz pozwól, że zadam właściwe pytanie. Widzisz tę buteleczkę, chłopcze? Jedna kropla dodana do pasty sprawi, że nawet najbardziej zabrudzony but wystarczy przetrzeć, aby lśnił jak kopuła katedry świętego Lebiody. Dzięki temu, mniej pracując, możesz obsłużyć 3 razy więcej klientów i o wiele więcej zarobić. Dam ci ją, jeśli mi powiesz, gdzie mieszka człowiek, którego szukamy.
No, ale nie zrobicie mu nic złego, prawda? No bo ten pan jest może trochę dziwny, ale naprawdę bardzo miły.
Ależ skąd? To nasz przyjaciel. Ostatnio trochę się poprztykaliśmy i teraz chcielibyśmy z nim porozmawiać.
No dobrze, niech już będzie, powiem.
Buty zawsze zostawiam mu przy jednym domu w porcie, takim z czerwonymi drzwiami, ale nie wiem, czy tam mieszka.
Warto to sprawdzić. Może znajdziemy tam jakiś trop.
To może zanim pójdziecie, zaopiekuję się pańskimi nóżkami. Z całym szacunkiem, ale te buty mogłyby być czystsze.
Dziękuję, ale może innym razem.
Nieźle.